Quebo w Austrii, Krzysztof w robocie, Radziu w robocie, no a Mateuszek w Sopocie. Co by tu robić? Na szczęście dzisiaj jest piąteczek i Quebo wraca z Austrii, bo jutro jest kawalerski wujka, więc będzie dobra impreza. A ja wymyśliłem, że na początek dzisiejszego vloga zadzwonimy sobie do Mateuszka, który siedzi od wtoreczku w Sopocie. Dobra, dzwonię. Nie odbiera dziad. Mateuszek niestety nie odbiera, więc spróbuję jeszcze połączyć się z wszystkimi chłopakami na grupie. Dzwonimy. Nie ma chyba nikogo z chłopaków. No nic, jest taka pora, że każdy w pracy, więc nikt nie odbiera. Lecę na spacer, widzimy się za krótką chwileczkę. Elo. Dopiero tam gdzieś dalej, jak przejdziemy z Candy, to pokażę troszkę ładniejszych widoków. O matko. Czeka. Już nie może się doczekać, aż pójdzie dalej. Kończę dzisiejszy spacer z Candy, bo jeszcze trzeba wrócić. A to nie, to nie jest takie proste nagrywać z Candy. No. Candy, uśmiechnij się do kamerki. Candy. Kłe. Gdzie został?
Noszę ciuchy z reguły węższe niż powieki. Duże miasta dają tylko lęki mi, więc jeżdżę po nich w moim aucie, w którym nie dotkną mnie żadne błahe bzdury.
Witam wszystkich.
Gdzie jedziemy, Quebo?
Jedziemy zorganizować miejsce na kawalerskie do Poręby. Zawieźć grilla. Krzysztof musi, mówi, że musi sprawdzić tam jakiś głośnik.
No.
No i co? No i zobaczymy, jak tam miejsce wygląda.
No i później trzeba jeszcze odebrać dziewczyny z dworca.
No to odbierzemy.
<laughs> Żartuję.
Śmieszne. Quebo, dzisiaj będziesz pił?
No, coś tam wypiję, no.
Tak?
No.
Pijesz sobie drinka?
No drinka sobie wypiję, no.
Za zdrowie wujka?
Tak.
A, no widzisz. A jeszcze dzisiaj nas czeka mecz.
Ale to ten... Y, teraz zobaczymy się na miejscu, jak zajedziemy.
Kurwa, pojebałem się. Co?
Zobaczymy się na miejscu, jak zajedziemy. A później pewnie dokręcimy vloga z meczu, jakieś urywki.
Ty, Quebo!
No.
A co ty tu masz?
Nieważne. Z tobą chciałbym być.
My już dojechaliśmy na miejsce. Chłopaki poszli do recepcji. Tutaj właśnie takie widoczki są na tych domeczkach. No. Zaraz lecimy do góry, bierzemy sprzęt, grilla i lecimy tam. O, tam, na górę. Siema Que! Siema Que, załatwiłeś wszystko?
Ta.
Jak należy?
Ta.
Co? Załatwiłeś wszystko jak należy?
Tak.
Co teraz będziemy robić?
No zaniesiemy.
Weźmiemy tego kumpela.
Co?
Grilla pewnie zaniesiemy, laptopa, głośnik sprawdzimy.
Gdzie? Co?
No do domku, no nie?
Grilla?
No.
Powiem ci, że ciężko ustawić tą kamerę, bo raz świeci słońce, raz jest za chmurami.
Dobrze będzie.
Krzysztof torba. Bagaż stary chu! Lecimy kurwa dur.
Bagaż stary chuj! Co? Lecimy kurwa tu.
Coś chciałem wziąć?
No rurki, nie?
Myku, bierzesz rurki.
Ciekawe kurwa jak. Idą sobie chłopaki.
Kurwa, wszystko targać, a ten kamerę niesie.
Czekaj Que! Czekaj. Jak się niesie grilla?
Chujowo.
Kwebuś. Co?
Chujowo.
Czemu chujowo?
I ciężki.
Ej, za tego grilla, ale za tego grilla tutaj osiem stówek są?
No.
Co powiesz o dzisiejszej imprezie?
No co mogę powiedzieć, no impreza jak impreza, kawalerskie wuja, kurwa no. Co mam powiedzieć, no impreza jak impreza, kawalerskie wuja.
Gdzie to?
Pobawimy się, coś zjemy, wypijemy. No i co, no tyle chyba. Co tu więcej mówić.
Krzysztof, a ty załatwiłeś ten gościk od trolla? Tak? No to fajne. No, tak jakoś szkoda, że kurwa nie ma wody w basenie, bo byśmy se kurwa może jeszcze dzisiaj popływali.
Jest tu rzeczka, jakbyś chciał się opukać.
Chybaś był, chybaś by łowił rybkę, no nie? Yo, witam państwa.
Co tam, Myku?
E, bardzo dobrze się czuję. Dzisiejszy dzień jest bardzo piękny. Sobo- Co może być lepszego, stary? Sobota, piękne słoneczko, e, imprezka wieczorem, wcześniej mecz, w którym można strzelić e, piękną bramkę lub dwie, albo nawet trzy. No, wszystko dzisiaj się może stać. Dzisiaj jestem naładowany, jestem pełny optymizmu, naładowany pozytywną energią i mocą do dzisiejszego dnia. I mam nadzieję, że nikt nie pójdzie spać przed dwunastą.
No i dobrze, prawidłowo.
Na tej imprezie. No.
Czyli co, widzimy się na meczu.
Widzimy się na meczu, niestety imprezki nie będziemy nagrywać, bo no impreza to impreza, to czas dla siebie, no nie?
No ale coś z meczyku nagramy, pokażemy widzom.
No, Krzysztof może coś nagra. No.
Jakie zdjęcia porobimy z meczyków?
Będzie git, będzie git.
Cztery szybkie auta pod mym domem. Palę sobie jointa z moim ziomem. Masno to nie jest projekt, masno dało mi drogę. Pokazało mi, co tylko chcę, to zrobić mogę. Nie ma już żadnych granic w moim świecie.
Ładnie gra.
Wszystko jest do zrobienia tutaj przecież.
Kłeka leka.
Mamy gest, dużo dajemy od siebie.
Teledysk Square.
Kłeka leka.
Dobry jazz, odpalamy tobie.
Teledysk Square.
Lecimy dur, yeah, lecimy dur, Za uchem leci ból, a my lecimy dur, lecimy dur, yeah, yeah, yeah.
Mały wypadek przy pracy. Zdarza się.
Oh mama.
My lecimy na chatę.
Znowu Jimmy na tej linii, znowu kmini Lamborghini.
Wieczorkiem Impreza. Nara.
No. Ciężko z kontuzjowaną nogą, nie?
No.
No ale co zrobisz? Jak, jak nastrój przed meczem?
Życie. Dobrze. Ale to z lewej, z lewej mogę też ładną strzelić.
No to dobra. Quebo w Polsce to pasuje zrobić jakiś mały zakład. Co powiesz, Quebo?
Można, można. Elo.
Co to się stało w nóżkę?
A kontuzja w pracy.
Ale kontuzja chyba ci nie przeszkodzi, żeby się założyć. To co, kto, kto pierwszy, to ładniejszą bramkę, nie?
Nie, no to lewą nogą. No, lewą nogą.
Dobra, czekaj.
A jak nie trafię?
Trafisz, trafisz. Zaczekaj chwilę. No, dawaj.
Eee, lewą ciężko. Z lewej, z lewej mogę też ładną strzelić.
Które okno?
Które chcesz? No to chyba wygrałem.
Chyba tak.
Fajne to nagrane.
Dzięki.
Kurwa petarda.
Będziesz dzisiaj w...
W, so w sobotę albo w niedzielę.
Chcesz dzisiaj w vlogu być?
Mogę. Myślałem, że jedziecie po dziewczynę.
A z naszą lodziarą.
A jaką dziewczynę?
Paulinę. Paulina, lodówka, coś.
No.
Tak się kurwa myślałem.
Myślałeś, że jedziemy po dziewczynę w, lodu w lodówce?
No? No?
Człowiek to ty chłopie nie myśl.
Kurwa.
Musisz mniej myśleć, kurwa. Lepiej musisz mniej myśleć.
Właśnie sobie tak myślałem.
Lepiej w ogóle nie myśl.
Jest pierwszy?
No.
Jest pierwszy skład?
Nie ma. Ale jest dobrze, jest dobrze.
Właśnie co jest?
Jest dobrze.
Co jest, kurwa?
No nie wiem.
Czekaj. Easy, nie?
Co?
Łatwy strzał, nie?
O.
Dobra. Ja, wiesz co, więzadła mam uszkodzone. I na razie muszę odpuścić.
Sezon dwa tysiące jeden dwadzieścia dwa właśnie rusza dzisiaj. Pierwsza kolejka myślenickiej A-klasy. Staw Pasternik Chojno.
Quebo gdzieś tam... Gdzie jest Quebo w ogóle?
Gdzie jest Que?
Siedzi tam?
No oczekiwania są na pewno duże.
Pan Henryk? Pan Henryk jest tam. Kosił boisko, przygotował dzisiejsze boisko na mecz.
No boisko jest przygotowane wyśmienicie.
Dzisiejszą murawę nagraj, tu jaka jest piękna murawa. Bardzo dobrze, bo jest tak nie za sucho, nie jest za mokro, jest idealnie. Jest idealnie.
Panie sędzio, mogę? Panie sędzio!
Teraz będzie bramka.
Bez rąk, panowie, bez rąk!
Daj, daj, daj!
Wjeżdżaj, Żelek! Masz stronę drugiego! Tam!
Ciutko najebany. Jest dobrze, Quebo, jest dobrze.
Nie.
Się, za pięć minut wchodzę. Także się rozgrzeję i myślę, że, że tak jak zwykle, jak wejdę, to strzelę przynajmniej dwie brameczki.
No to git. No to git.
Co?
No to git.
A dzisiaj fajna pogoda, tylko troszkę cieplutko, nie?
No.
Dwie brameczki to były z Iskrą.
Ja to musiał trochę...
Teraz trzeba coś pograć, nie?
No właśnie. No właśnie.
Gramy ze spadkowiczami z okręgówki, także trzeba coś...
Spokojnie, myślę, że coś wejdzie.
Trzy punkty są do zgarnięcia. To jest kwestia kwestii.
Wiesz, że kurwa, jak wejdę, to się... to będzie... Tak jak ostatnio. Na tych dwóch vlogach.
Czyli?
No, że, że, że kurde kręciliśmy... Trzy vlogi w sumie kręciliśmy i na każdym vlogu, kurde, udało mi się strzelić bramkę.
A, że...
Znaczy nie na każdym vlogu, ale w każdym, każdym meczu, w którym kręciliśmy, no nie?
No. To było w sumie spoko.
Mam nadzieję, że dzisiaj też tak będzie.
Musi.
Co?
Musi. Na razie Radosław strzelił bramę.
Ładnie, ładnie, ładnie go tam porobił.
No.
Przyłożył sobie typa jeszcze.
Chyba się nagrało trochę, ale nie wiem.
Co?
Trochę mam bramkę, ale nie całą. Nie mam całej akcji. Tą końcóweczkę samą tam. Także wiesz, że może coś z tego będzie.
Co się stało? Do końca, do końca!
Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj. Bez faulu, bliżej! Nie wyłączaj się, tylko zasuwaj do tyłu. Nie grajcie mu w światło bramki, kurwa, macie tu piłka skacze jak szalona.
szesnaście!
Do ławeczki, do ławeczki od razu. Podziękujecie sobie.
Adam, grej się, grej się.
Dwa, w linię! Bez faulu! Dobre, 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 powrót jest!
dwadzieścia wchodzi.
Adam, bio. Górę!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Leży!
On się nie będzie stresował.
Wychodzimy tam, wychodzimy tam, panowie, linia jest polem karnym, wychodzimy. Proszę podnieść rękę, który zawodnik strzela. Nie wchodzicie, nie wchodzicie, panowie.
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Ciasno! Nie głupiejcie! Brawo! Zabieraj i gramy! Szeroko, szeroko, szeroko! Dawaj do niego! Dawaj do niego! Paulu! Paulu! Bez faulu! Jasiu! Jasiu! Jasiu, między nogami! Skaczemy blisko!
Co chyba powiesz o meczu?
No nic, no kurde, fajnie, fajnie. Ładny meczyk. Szkoda, że się skończył jeden jeden. A co no, zaraz przyjdzie Myku, to się wypowie bardziej. A z perspektywy widza, no to mi się mecz podobał.
No wie. Fajny był. Mecz walki, mecz walki, chłopaki zaangażowani, także spoko.
No. Tak, tak. Do końca, do końca.
Szkoda, że w ostatniej sekundzie nie padła ta bramka.
No.
No ale.
Ale dobrze było, dobrze było.
Siemanko Radziu, jak się czujesz po dzisiejszym meczu, w którym e, padł remis jeden do jednego? W którym strzeliłeś oczywiście bramkę.
Yy, do siedemdziesiątej minuty myślałem, że wygramy ten mecz, aczkolwiek gdyby nie błędy indywidualne, wydaje mi się, żebyśmy wygrali ten mecz.
Dobrze było, gdybyśmy pewnie utrzymali. No.
Utrzymalibyśmy jeden zero stabilnie do końca.
No.
I byśmy zaczęli elegancko ten sezon, kurwa, od pierwszej wygranej, prawda?
No ale taka jest piłka. Niestety. Co, nie będziemy pachać na rozumem mlekiem, będzie za tydzień następny mecz, trzeba wygrać.
Czaj.
A dzisiaj idziemy na imprezkę.
No.
Lecimy dur. Jak to Kebo mówi?
Dupiamy żur!
Pozdro, Asu!
Jak to Kebo mówi? Jak to Kebo mówi, pozdrawiam. Dzwoniłem do ciebie wczoraj, to nie odbierałeś.
Jest nowy operator.
O, Krzysztof.
Także.
Ej, a teraz zawozi na te. No, kawalerski.
No ja.
Jedziesz? Zawieziesz mnie?
No.
Przecież Krzysztof jedzie, kurde, puntem.
Za, i, i zawiozę was ile trzeba.
Odwieziesz mnie? Dobra. A która jest godzina?
Co?
Która godzina?
Twoja ostatnia. No dosłownie, dzisiaj twoja ostatnia.
Moja. Nara.
Nie no, może.
Ej, w rodzinie.
A czemu jak mam przestawiony ten... O, teraz widać.
Kłebo, dwudziestego pierwszego sierpnia musisz być stary, przyjechać.
Stary, nie dam rady.
Bo jest kwestia stawu, musisz. Wujek zosta-, wujek został D J-em.
Ale... No to zajebiście, ale stary szef mnie nie puści.
Albo...
Puści.
Jak się szef nie puści? Musi cię puścić.
No bo wziąłem urlop, stary, mam chłopie urlop już od czwartku.
No ale stary, wujek będzie D J-em.
Przed weselem. No ja wiem, ale mnie nie puści, stary, gdzie mnie opuści, chłopie?
No ale wujek będzie D J-em i, i będzie musiał grać.
Ej.
Tak ci, a tak to byśmy sobie razem grali.
Kłebo, Kłebo, zróbże taki prezent na wesele wujkowi i przyjedź, kurde.
No przyjedź tydzień wcześniej jeszcze na weekend, stary, będziemy sobie grać na festynie.
Zagrasz jakiś support.
Ale stary, no to chłopie, chciałbym, ale nie dam rady, bo mi stary szef mnie nie puści.
No, a skąd wiesz, może cię puści.
No to będę się pytał, jak mnie puści, to przyjadę, jak mnie nie puści, to nie przyjadę, no.
Ale ty tak w piątek kończysz robotę, to możesz przyjechać. Co to za różnica?
Ta i później będę musiał jechać w środę. Jaki w tym jest sens? Pojadę na trzy dni.
Stary, taki sens, że chowy przyjedziesz, będzie festyn, będziemy sobie grać i będziesz spędzisz weekend, stary. Fajnie.
Jak mnie szef puści, to przyjadę. Jeszcze mi musi przyjść kasa z państwa. Jak przyjdzie kasa i szef
A,
Dobra, idziemy,
mnie puści, to pojadę.
a ta kasa, którą ci wiszą?
idziemy się zbierać na imprezę.
Co?
Ta kasa, kasa, którą ci wiszą?
Nie, nie, nie. Rozliczenie podatku z tamtego roku.
Aha, kurde. Wojro?
Wojko, no.
Ojro, ojro.
Dobra, nie gadajmy dziś, nie gadajmy dziś o hajsie, idziemy się zbierać na imprezę i będzie ogień.
Dziś w klubie będzie bęk. Znaczy w Porębie.
Dobra, można wyłączyć.